Ło, drodzy moi, <laughs> jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. Mój kanał jest przecież malutki, ledwie pięćdziesiąt siedem subskrybentów na chwilę obecną, co to jest? A w ostatnim czasie dostałem od Was zaskakująco sporo prywatnych wiadomości. Bardzo, bardzo mnie to cieszy, odpowiem na nie chętnie. Unknown Artist pisze do mnie. Bardzo chciałobym zacząć czytać książki z uniwersum Doktora Who, ale nie wiem, gdzie zacząć, szczególnie zależy mi na tych z dziewiątym Doktorem. No generalnie to wygląda tak, że większość książek z nowych serii stanowi oddzielną od innych całość. To są tam jakieś tam wyjątki, na przykład Time Lord Victorious. No, Time Lord Victorious, no tam były bardzo różne media, ale były też i dwie książki, w pewnym sensie kluczowe dla całej tej sagi. No ale tak ogólnie, no to jak zobaczysz dziewiątego Doktora na okładce, to na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent to będzie coś z samodzielną fabułą. W ogóle masz o tyle szczęście, że z dziewiątym wyszły naprawdę, naprawdę fajne książki. Mi się szczególnie podoba Stealers of Dreams, które kiedyś omawiałem na kanale, ale te inne też są bardzo spoczko. Chyba z dziewiątym, chyba jeśli się nie mylę, to sześć książek wyszło. Co do tego, gdzie kupić, no to ja w papierowe wydania zaopatruję się na stronie Kraina Książek, a w wersji elektroniczne na ebooks kropka com. W opisie tam jeszcze linki i do tego jeszcze mm, linka do listy książek ze współczesnymi doktorami. Tam możesz sobie obczaić tytuły i później szukać do kupienia tych, które Cię zainteresują. Alter Aneta pisze. Tak wyśmiewasz serię jedenastą i dwunastą i Jodie, czy ty masz jakiś problem z kobietami? Anetko droga, z tego co się orientuję, to osoba odpowiedzialna za to, że te serie są tak nieoglądalne, to jest facet, Chris Chibnall się nazywa, no i z niego dreła, a on nie umie pisać. No nic mi nie wiadomo, żeby on był kobietą, no ale może czegoś nie wiem. Egon trzynaście pisze. Mówiłeś kiedyś o B B W, które robi audio jak Big Finish. Mają jakieś serie z doktorami? Wiesz co? No oni to generalnie robią raczej serię o wrogach niż o doktorach. A ja kiedyś widziałem coś takiego, mm, Profesor i Ace. No to oczywiście jest Ace i siódmy doktor, tylko go tam nie nazywają doktor, <clears throat> tylko właśnie profesor, tak jak to ona go nazywała w serialu. No dlaczego tak jest? No jak nie wiadomo, o co chodzi, no to chodzi o forsę. Jakieś tam, jakieś tam licencje, tym podobne kwestie, pewnie to jest jednak dużo mniejsza niż Big Finish firma, to pewnie ich nie stać. No ale w każdym razie no jest, jest coś takiego, chociaż większość, tak jak powiedziałem, większość to jest jednak serie z wrogami, tam z Sontaranami, z frakcją Paradox, było chyba Zarani, no i takie.
Pete pisze, mm, oglądałeś zaginione odcinki? B B C wypuszcza coraz więcej animowanych w miejsce tych, których brakuje. Oglądam teraz Web of Fear z Troughtonem, super polecam. Słyszeć słyszałem, ale no generalnie te animacje to mnie tak jakoś <laughs> odstraszają trochę. No ale na szczęście jako mul książkowy mam na to sposób. Oczywiście mam tutaj na myśli nowelizacje, które zawsze polecam. No, krótko mówiąc, fabuła w postaci książki. No, to do mojego serca przemawia znacznie, znacznie bardziej. No i co? No to już będzie na tyle. Bardzo Wam dziękuję za pytania. Wszystkim Wam za nie bardzo dziękuję. No prawie wszystkim, tobie Anetko nie. Mam nadzieję, że odpowiedzi Was usatysfakcjonowały. Ślijcie kolejne pytania i piszcie w komentarzach, czy Wam się podobało. Cześć!